Cześć! Witam Cię w dzisiejszym mikroszkoleniu. Będziemy mówili sobie o reklamie na LinkedInie. Pamiętaj, że jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, kliknij w subskrypcję, kliknij w dzwoneczek, daj łapkę w górę, a jeszcze najchętniej, jeżeli możesz, to dodaj komentarz, czy film Ci się podobał, czy masz jeszcze jakieś pytania. Te wszystkie rzeczy sprawią, że zasięg organiczny tego materiału poleci do góry. No dobra, ale będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o czymś takim jak reklama na LinkedInie. W zasadzie zrobimy sobie, czy też przejdziesz takie mikroszkolenie od podstaw, czyli ono nie będzie super zaawansowane, ale pokażę Ci w 100%, jakie możliwości reklamowe ma LinkedIn. I oczywiście, żeby z systemu reklamowego LinkedIna wyciągnąć 150%, no to potrzebna jest strategia, przygotowanie, grupy docelowe, odpowiednie landing page, może jakieś automatyzacje, no bo ze świecą szukać tego, kto kliknie i od razu zostanie twoim klientem. Więc temat jest o wiele bardziej złożony. Natomiast jeżeli przymierzasz się do systemu reklamowego LinkedIna, no to dobrze wiedzieć, z czym się go je, w cudzysłowie, tak? Więc dzisiaj omówimy sobie właśnie ten system reklamowy i jak działa. No dobra. Pierwsza podstawowa rzecz, no to jest oczywiście to, że do tego systemu reklamowego musimy się jakoś dostać, więc jesteśmy tutaj, jak widzisz, na LinkedInie. A skoro jesteśmy na LinkedInie, no to mamy tutaj taką ikonkę reklamuj, tak? Czyli umieszczaj reklamy w ramach LinkedIna. Naszym oczom pojawi się albo jakaś strona zachęcająca Cię do założenia konta reklamowego, albo w moim przypadku jest to już widok tak zwanego menadżera kampanii, który pokazuje mi konta. Zobacz, że tutaj wygląda to delikatnie inaczej, czyli mam konta, kampanie i reklamy. Teraz wejdę sobie w moje konto przedsiębiorcy, gdzie oczywiście standardowo, jak w moich szkoleniach, nie ma wydawanej żadnej kasy przez ostatni czas. Jest to konto głównie testowe. No i zobacz, że mamy tutaj coś takiego jak konta, grupy kampanii, kampanie i reklamy, czyli nieco inaczej aniżeli na fejsie, Instagramie czy na przykład TikToku albo Google Adsach. Mamy grupy kampanii, które można porównać do kampanii, tak? Czyli ten najwyższy poziom. Zazwyczaj ta jedna grupa kampanii Ci wystarczy. Zobacz, że tutaj mamy kampanię ogólną. W momencie, gdy wejdziemy sobie w edycję, wykres usuń, czyli ja sobie wejdę w edycję, no to mogę sobie ją nazwać, mogę wybrać jej status, mogę też ustawić datę rozpoczęcia i zakończenia z budżetem. No oprócz tego mam dwie inne opcje. Natomiast kluczowe jest to, że w przypadku LinkedIna możesz budżety ustawiać w dwóch miejscach. Zarówno na etapie grupy kampanii, czyli ten budżet powiedzmy maksymalny, całkowity w skali miesiąca, albo też w ramach kampanii. No i standardowo w ramach jednej grupy kampanii, jak sobie w nią wejdziemy, Możesz mieć wiele kampanii. No i kluczem jest to, że klikamy sobie tutaj utwórz, no bo to są jakieś kampanie, które były wcześniej przeze mnie przygotowane, testowo prowadzone. Ja sobie klikam tutaj w utwórz i zobacz, kampania, grupa kampanii albo konto. Konto zawsze jest przypisane do jednej strony, czyli jest znowu tak jak w niektórych mediach, w niektórych systemach reklamowych, że to konto reklamowe jest przypisane tylko do jednej strony na LinkedInie i co do zasady nie będziesz mógł w ramach jednego konta umieszczać reklam z różnych stron firmowych. Więc konto równa się strona firmowa. Grupa kampanii, już sobie powiedzieliśmy. Kampania, no ja chcę utworzyć nową kampanię. Więc wchodzę sobie w etap kampanii. No i teraz zacznij myśleć jak marketingowiec, ponieważ ja przez te wszystkie tematy w ramach tego naszego darmowego mikroszkolenia przejdę dość szybko i sprawnie. Natomiast pamiętaj, że jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat reklamy na LinkedInie, to zapraszam Cię na edutri.pl, dokładnie Akademia Przedsiębiorcy.org, domena edutri.pl, gdzie jest szkolenie z LinkedIna. 389 zł brutto to jest na chwilę obecną, ale cena podejrzewam, że będzie rosła. I tutaj masz zarówno kwestie związane z prowadzeniem LinkedIna osobowego, personal brandingiem, employee advocacy, jak też oczywiście i system reklamowy LinkedIna. Natomiast tutaj na tym etapie, zobacz, gdy już sobie weszliśmy w tworzenie nowej kampanii, no to zobacz, możemy sobie tą kampanię odpowiednio nazwać, wybieramy sobie grupę kampanii, do której ma być przypisana, no to ta grupa kampanii ogólna jest dla mnie ok. I przechodzimy do kroku drugiego, czyli krok pierwszy, grupa kampanii wybrana, pierwszy z czterech, natomiast potem, czy też w kolejnym etapie, tutaj delikatnie przybliżę, żebyś miał lepszą rozdzielczość, możemy wybrać kilka kluczowych elementów. Świadomość marki, czyli budowanie zasięgu, wizerunku, zaangażowania, tego wszystkiego, na czym zależy części z firm. Ustawiamy kampanię, świeci się, jest super, tak? Jeżeli masz takie kampanie, serdecznie zapraszam do współpracy. Mamy tutaj wizyty w witrynie, czyli kampanię, która przekierowuje do Twojej strony internetowej, tak? I widzisz, mamy tutaj zwiększ ruch w witrynie, zwiększ ruch na marketingowych stronach docelowych, zwiększ zainteresowanie swoim wydarzeniem na LinkedInie, czyli tutaj też promujemy wydarzenia. Interakcje, czyli zwiększamy ilość lajków i komentarzy, czyli reklamy są wyświetlane na osoby, które będą chętnie komentowały, dawały serduszka, zainteresowania, kciuki w górę, to interesujące, tak? Pod Twoimi postami. Wyświetlenia wideo, czyli wyświetlamy materiały wideo osobom, które chcą je oglądać, czyli jeżeli jesteś twórcą wideo, no to Twoje wideo też oczywiście ma oddzielne kryteria, jest oddzielnym typem kampanii. Bardzo fajna, jedna z moich ulubionych opcji to jest generowanie potencjalnych klientów.
I tutaj oczywiście mamy możliwość wykorzystywania w kampanii leadowych, reklam leadowych, gdzie pojawia się piękny formularz kontaktowy, który wystarczy zaakceptować i puścić dalej. Natomiast jeżeli byśmy działali do niedawna, można było to robić też w Unii, teraz już w Unii tego nie można. Tutaj też pojawia się opcja wysyłania wiadomości in-mail jako reklam. Kiedyś pewnie takie wiadomości dostałeś, teraz jeżeli mieszkasz w Polsce albo w Unii Europejskiej, już takich wiadomości reklamowych nie dostaniesz. One były bardzo tanie, czy też są bardzo tanie i możesz je spokojnie wykorzystywać, natomiast poza rynkiem Unii Europejskiej. Kampania taka na przykład spokojnie może działać na Wielką Brytanię, czyli jeżeli twoja grupa docelowa, twój target jest właśnie na Wyspach Brytyjskich, no to serdecznie zapraszam, bo taką kampanię z wysłaniem wiadomości pushowej, która ląduje na skrzynce mailowej decydenta, może mieć jakieś linki, numery telefonów, maile, spokojnie można wtedy wysyłać. No w Polsce i na terenie Unii jesteśmy skazani na reklamy leadowe, takie formularze, które po prostu wyskakują na LinkedInie, są uzupełnione naszymi danymi i człowiek je wypełnia. Konwersje w witrynie i kampania rekrutacyjna. Ja sobie wezmę jak zawsze wizyty w witrynie, bo będzie mi na tym najłatwiej opowiadać o tym systemie reklamowym. Oczywiście te cele reklamowe delikatnie się będą potem od siebie różniły tutaj możliwościami targetowania czy rozliczenia, no bo możemy inaczej płacić za wideo, inaczej będziemy płacili za kliknięcia. Mamy możliwość dodania, zobacz, w kolejnym etapie grupa odbiorców, mamy możliwość dodania lokalizacji Polska. Mamy też możliwość wykluczenia lokalizacji, czyli bawimy się, do kogo mamy dotrzeć, tak? Czy docieramy do warszawiaków, czy do Polaków, a może do całej Polski z wyłączeniem Warszawy, bo tutaj prowadzimy już na przykład inną kampanię albo inne techniki sprzedaży, nie chcemy, żeby wchodziły nam w paradę. Ważnym elementem jest wybór języka. Mógłbym wybrać język polski, zobacz, on jest tutaj. Natomiast mamy tutaj informację o tym, a ja mam tutaj jeszcze jakieś hardkorowe grupy docelowe, usuń wszystkie atrybuty, ciach, zaraz do tego będziemy przechodzić, usuń wszystkie atrybuty i zobacz, co się dzieje. Znowu jeszcze jakiś mamy, a tutaj jeszcze poziom w hierarchii. No to widzisz już, jak targetowałem sobie poprzednie kampanie. O! No i zobacz, teraz mamy czystą, nową kampanię, tak? Wracając do tematu. Mamy wybraną lokalizację Polska. Mogę ją wykluczyć o odpowiednie regiony. Mamy język angielski. Zobacz, wielkość 5 milionów, a jeżeli wybiorę język polski, to mamy 3 miliony 900 tysięcy. I mógłbyś się zastanawiać, dlaczego ludzi z językiem polskim w Polsce jest mniej niż z językiem angielskim. Ano mianowicie, że mamy tutaj informację taką. Aby dotrzeć do wszystkich użytkowników w regionie, można wybrać język angielski jako domyślny, nawet tam, gdzie nie jest dostępny język lokalny.
Czyli jeżeli wybierasz na przykład target na kraj, którego nie ma tu na liście, czy też na język, którego nie ma tu na liście, wybierasz angielski. Jeżeli chcesz dotrzeć do osób, które posługują się przeróżnymi językami, to wybierasz polski i angielski, czyli też angielski. Czyli w przypadku Polski wybór języka angielskiego to dotarcie do wszystkich ludzi w Polsce, którzy mają LinkedIna po angielsku i po polsku, czyli rozszerza ci się grupa. A bardzo często Polacy mają LinkedIna po angielsku, bo działają na rynki zagraniczne i ten LinkedIn po angielsku jest po prostu im bardziej przydatny. No dobra, czyli ja sobie wybieram angielski, mogę sobie zobaczyć, ile osób ma w języku czeskim, 2000 osób w Polsce. Po japońsku, jeżeli twoim klientem są osoby japońskie, no to 900 osób ma po japońsku, włoski 6600, no zostawmy ten angielski, tak? No dobra. I teraz pojawia się coś, na razie tutaj na formaty reklamy nie patrz, zaraz do tego dojdziemy. Pojawia się, zobacz, tutaj taka bardzo wąska opcja, w której masz kryteria targetowania. I kryteria targetowania poza geolokalizacją, czyli tą krajem i językiem, są jednymi z najważniejszych. Oczywiście wszystko jest ważne, jak zawsze, natomiast jednymi z ważniejszych, bo mogę sobie zarówno grupę zawęzić, czyli dodać ludzi do mojego worka, ale mogę sobie też wykluczyć, czyli powiedzieć, kogo nie chcę. I nieważne, czy wykluczam, czy zawężam, mam takie same opcje tutaj reklamowe. Zobacz, grupa osób podobnych. Kojarzy ci się z czymś? Dokładnie mówiłem na szkoleniu, na mikroszkoleniu z reklamy na Facebooku i reklamy na TikToku. To są tak zwane lookalike'i. Grupa osób podobnych do jakiejś grupy, którą wcześniej wgrałem. Przesłane listy, czyli już wiemy, że na LinkedInie mogę wgrywać listy klientów Excelem na przykład, czy CSV-ką w postaci adresów e-mail czy telefonów i wtedy targetuję reklamę tylko i wyłącznie do tej wąskiej grupy. Retargetowanie, na przykład z Twojej strony internetowej z wykorzystaniem Insight Taga, strona trzecia i inne opcje. Tutaj natomiast mamy atrybuty odbiorców i to jest rzecz, którą ja osobiście uwielbiam. Mamy tutaj znowu kategorie główne, przejdziemy sobie tak na szybko przez wszystkie. Zobacz, firma, branże, administracja, artykuły konsumenckie. W dodatku jeszcze możemy sobie tutaj zawęzić. Jeżeli administracja, to na przykład administracja rządowa. Organizacje polityczne, organy ustawodawcze, czyli tutaj będziemy mieli target osób, które na LinkedInie przyznają się, że pracują w danej firmie, no a każdy profil firmowy na LinkedInie jest przypisany do danej kategorii. Stąd LinkedIn wie, kto pracuje w jakiej kategorii, w jakiej firmie, tak? Mamy na przykład budownictwo. Budownictwo, inżynieria lądowa, materiały budowlane. Tutaj będą pewnie też deweloperzy, jeżeli byś chciał dotrzeć do dewelopera. Edukacja, badania i learning, szkolnictwo wyższe.
Co mamy? Finanse, bankowość. Weźmy sobie bankowość 100 tysięcy osób. Dość duża grupa docelowa, w sensie dość duża grupa osób pracuje w tej kategorii. No i przechodzimy dalej, firma. Kategorie firmy, tak? Tutaj mamy przeróżne kategorie związane z jakimiś najważniejszymi wynikami, głównie na rynki zagraniczne. Niemcy, Meksyk, najważniejsze startupy i tak dalej, i tak dalej. Mamy też kontakty w firmie. Tutaj możemy sobie użyć jakichś kryteriów, na przykład CEO. No, nie znalazło. No dobra, kontakty w firmie sobie na razie odpuścimy, ale mamy nazwy firm. Ja mogę na przykład wpisać Coca-Cola. I mamy firmy, czyli mogę też targetować po firmie. Oczywiście bankowość i Coca-Cola się wyklucza, natomiast mogę sobie wybrać albo jedno, albo drugie, jedno i drugie, czyli tutaj bawisz się tymi zbiorami, kogo chcesz targetować. Mamy na przykład, co my tu jeszcze mamy, branżę sobie omówiliśmy, kategorie sobie omówiliśmy, nazwy firmy, obserwujący, tak? Na przykład firmy, czy też fanpage, strony firmowe na LinkedInie, którymi zarządzamy. Co tutaj jeszcze mamy? Nazwy firm, obserwujący, przychody, czyli ile dana firma zarobiła w poprzednim roku, w danym okresie. Jeżeli na przykład targetujesz się na dużych, bardzo fajne kryterium. Wielkość firmy, jedno też z moich ulubionych, w połączeniu z branżą i stanowiskiem, co Ci za chwilę pokażę, robi genialną rzecz. Czyli na przykład 200-500 pracowników i na przykład te same największe. No powiedzmy bankowość do 200 pracowników to będą jeszcze jakieś pi razy oko mniejsze firmy, ale okej. I znowu mamy bankowość lub takie firmy. Ja nie chcę lub, tylko chcę i, czyli ludzie z bankowości i z dużych firm. No i kogo tu jeszcze mogę sobie ogarnąć? Zobaczmy. Firma, tak? Wielkość, wzrost rozwoju, kontrakty, dane demograficzne. Płeć, wiek mnie osobiście nie interesuje. Zresztą zobacz, co fajnego się tu dzieje. Zaznaczam, że nie będę z tych, że tak powiem, danych targetowych wykorzystywał w niecnym celu i dopiero wtedy mogę zaznaczyć, czy chcę targetować kobiety, czy mężczyzn. Dane demograficzne mnie nie interesują. Wykształcenie mnie osobiście nie interesuje, ale może ciebie jako reklamodawcę, tak? Zobacz, kierunki studiów, politologia. Ja kończyłem politologię. Nie ma. Sciences, tak? Też nie ma. Prawo. Jest prawo? O, prawo. Prawo bankowe, prawo międzynarodowe. Takie kierunki studiów są. Politologia, jak widać, to nie kierunek. <laughs> Tytuły i stopnie. Tak, już mamy podpowiedzi. Doktor, magister, licencjat.
Uczelnie, czyli kto gdzie na przykład studiował, albo gdzie studiuje, albo pracuje pod kątem danej uczelni. Doświadczenie zawodowe i to też jest bardzo fajna rzecz. Zainteresowania i cechy są jasne i oczywiste. Zainteresowania ogólne, zainteresowania produktem, możemy sobie to spokojnie targetować. Nie będę tu pisał, że ktoś lubi psy, koty, wycieczki czy loty samolotem, natomiast fajne jest doświadczenie zawodowe, bo zobacz, umiejętności członka, znowu, jeżeli sprzedajesz jakieś szkolenia, spoko, natomiast fajniejsze jest na przykład stanowisko, gdzie możesz dotrzeć teraz do dyrektorów z bankowości w dużych firmach. Albo możesz w poziomie hierarchii dotrzeć do partnerów, wiceprezesów, członków kadry i właścicieli, co jest super. I ja sobie tutaj zrobię też i. OK. No i czy coś mnie jeszcze tu będzie interesowało? Co my tu mieliśmy? Doświadczenie zawodowe, poziomy w hierarchii, lata doświadczenia. Nie interesuje mnie, bo ktoś może być prezesem po znajomości i lat doświadczenia nie będzie miał w ogóle. Funkcje, no i za jaki dział, za jaką kategorię firmy odpowiada. Na przykład, nie wiem, jakieś zakupy, zarządzanie projektami, zarządzanie produktami. Tutaj masz predefiniowane kategorie, zobacz, nie da rady wpisać części, które by nam przychodziły do głowy. No i powiedzmy, że ja sobie tutaj na tym zakończę. No dobra, zamknij, tak? I zobacz, co ja teraz zrobiłem. Jeżeli zajmuję się szkoleniami, zajmuję się prowadzeniem strategii marketingowej, u nas w agencji Content Hero prowadzimy na przykład profile osobowe i profile firmowe na LinkedInie i chcę przekazać, że zajmuję się tymi rzeczami profesjonalnie razem z moim zespołem. No to mogę przygotować sobie kampanię na LinkedInie, która będzie mówiła: słuchaj prezesie, dyrektorze, poprowadzimy dla ciebie i dla twojej firmy firmowego LinkedIna i profile osobowe, twoje, twoich pracowników. Zwiększysz zasięgi, zaangażowanie, będziesz sprzedawał więcej, ponawiązujesz nowe kontakty, relacje biznesowe. A robimy to nie tylko w Polsce, ale też za granicą. No to już wiem, jak muszę przygotować reklamę, no bo ta reklama musi mi to wszystko przekazać, tak? Ale ja mam na tacy w tym momencie, dzięki systemowi reklamowemu LinkedIna, ludzi, którzy pracują w bankowości, którzy pracują w dużych firmach i którzy są na samej wierchuszce, jak to się mówi po francusku, kadry zarządzającej. Czyli ja się nie targetuję na stażystów, praktykantów, menadżerów, dyrektorów, ponieważ oni nie mają władzy decyzyjnej i to nie jest moja grupa docelowa, tak? Robiąc strategię czy plan marketingowy dla moich klientów, zawsze określamy, kto jest grupą docelową i gdzie go można znaleźć. Więc jeżeli sprzedajesz B2B, genialna rzecz, żeby wykorzystywać LinkedIna.
No i co? No i de facto grupa całkiem fajna, 3200 osób. Ta reklama pewnie będzie droga, ponieważ jest bardzo dobrze zawężona grupa, natomiast no umówmy się, że dotrzeć do partnerów zarządzających, wiceprezesów, członków kadry w bankowości w dużych firmach, no to musiałbym naprawdę najeździć się po konferencjach, sympozjach, śledzić tych ludzi, bo przez sekretariat w życiu bym się do nich nie dobił. No a tutaj mam ich na tacy i mogę ich edukować moją wiedzą, edukować moją ofertą. Fajne, prawda? No dobra, wykluczać nikogo nie będę, bo grupa jest bardzo mała. Tu mamy jeszcze podgląd, na przykład jak to wygląda pod kątem zainteresowań, czym oni się interesują. Na przykład te osoby interesują się administracją biznesu, bankowością, bankowością cyfrową. Jakie jest ich stanowisko? Odpowiadają za rozwój firmy. No to już mi też podpowiada, że jeżeli w 75% osób odpowiada za rozwój firmy, a pozostałe za finanse, to muszę te elementy użyć w mojej reklamie, tak? Czyli jeżeli chcesz rozwinąć firmę i zwiększyć płynność finansową albo zarobić więcej, no to już ta moja grupa docelowa będzie na to łasa. Dlaczego? No bo system reklamowy LinkedIna mi to mówi, tak? Masz po prostu te rzeczy podane na tacy. Okej. I przechodzimy dalej. Kolejna rzecz to jest format reklamy, czyli w jaki sposób chcesz do tej osoby dotrzeć. Reklama z pojedynczym zdjęciem, karuzelowa, wideo, to już zależy od Ciebie. Niestety reklama w wiadomościach, jak widzisz, jest niedostępna w Unii Europejskiej, albo reklama konwersacyjna, o której Ci mówiłem, czyli wysyłasz in-mailową zaczepkę, na LinkedInie wysyłasz wiadomość. Genialnie, genialnie konwertowało. Chyba 10 stycznia 2022 usunęli tę opcję, z tego co pamiętam, a w miarę dokładnie pamiętam, bo dużo kampanii naszych klientów się wysypało i już musieliśmy zmieniać opcję i zmieniać plan, jak do tego tematu podejść. Więc ja sobie wezmę reklamę z pojedynczym zdjęciem. Tutaj nie chcę umieszczać reklam w sieci. No i mamy coś takiego jak budżet dzienny. Powiedzmy, że niech to będzie 10 zł i zobaczcie, co się stanie. Nie ma opcji. 4 dychy minimum na LinkedInie trzeba wydać. 40 zł, tam 38 z groszami, data rozpoczęcia, data zakończenia. Zazwyczaj przeskakuje o miesiąc, ja sobie tutaj zrobię o tak, na 3 dni powiedzmy. Łącznie kliknięć LinkedIn przewiduje 10 do 44. Maksymalna stawka, czyli dajemy LinkedInowi opcję, żeby to on zarządzał naszym budżetem. Ja zazwyczaj sobie biorę koszt docelowy. Zobaczcie, targetowany koszt za kliknięcie URL, czyli za jedno kliknięcie LinkedIn by mi wydał pi razy oko 51 zł, gdzie mógłby 34.
Więc ja sobie ustawię w tym momencie powiedzmy tych złotych 20, co i tak jest bardzo wysoką stawką, natomiast umówmy się, że to nie są kliknięcia na nastolatków, których mamy miliony, tylko na prezesów w bankowości, więc grupa bardzo dobra, za którą warto lepiej zapłacić. No ale to ci też pokazuje, że skoro koszt kliknięcia jest 34 zł do stówki nawet za jedno kliknięcie, no to LinkedIn nie jest tanim narzędziem. Zazwyczaj, bo oczywiście są też na to triki, opcje i metody, żeby te stawki znacząco zbić i minimalizować. No ale ja sobie wejdę potem, jeżeli tą kampanię bym ustawił, wejdę sobie potem za 1-2 dni i sprawdzę, czy w tej kwocie LinkedIn mi dowozi wyniki, tak? Czy kampania w ogóle wystartowała, czy na przykład ta stawka jest za mała, bo jeżeli będzie za mała, no to ja sobie, że tak powiem, będę ją zwiększał sukcesywnie, powiedzmy do 25 zł, a potem do 30, zobaczymy, co po prostu działa. Tu mamy opcję mierzenia konwersji Insight Tagiem, czyli takim kodem remarketingowym LinkedIna, kodem takim pikselem LinkedInowym. No i przechodzimy sobie dalej. Przechodząc dalej, mamy opcję skonfigurowania reklamy, gdzie mogę sobie albo utworzyć nową reklamę, albo wybrać jeden post, który jest u mnie na stronie firmowej, którą oczywiście tutaj zarządzam i którą mam podpiętą do tego mojego konta reklamowego, więc mogę sobie przeglądać istniejącą treść. Tu był jakiś webinar, który prowadziłem, więc weźmy sobie sponsoruj. Tak, no i super, kampania w wersji roboczej. No i przechodzę sobie dalej. LinkedIn się mnie pyta, czy Bartek wszystko się zgadza, czy to podsumowanie jest w porządku. Ja mówię tak, stary, lećmy, uruchom kampanię. No i przeszliśmy przez cały proces. Przejść na podsumowanie konta. No i oczywiście przedsiębiorcy wideo. Tutaj jest, którą myśmy ustawili sobie dzisiaj. O tą sobie ustawiliśmy dzisiaj. Wizytę w witrynie, tak, czerwiec 8, zatrzymana, żeby mi broń Boże żadna kasa z tego konta reklamowego nie zeszła. No i w ten sposób przeszliśmy sobie przez system reklamowy LinkedIna. Jak widzisz, wystarczy 20 minut, żeby to wszystko wyklikać. I tak jest pi razy oko wszędzie. Natomiast największym kluczem jest to, żebyś praktykował, żebyś przemielił mnóstwo budżetu albo mało, życzę, żeby to było mało, i nauczył się, co działa i co nie. Żebyś zaczął od planu marketingowego, strategii, czyli co chcesz zrobić, jaki ma być efekt. Dopiero wtedy kampanie na LinkedInie będą działać. Bo nie jest sztuką wyświetlać się tym prezesom, powiedzmy, w bankowości, czy w logistyce, czy w jakiejkolwiek innej branży, czy grupie docelowej, w której chcesz działać, tylko kluczem jest mieć na to plan, żeby wyciągnąć z tych reklam na LinkedInie jak najwięcej efektów, jak najwięcej tak zwanych KPI-ów, ROAS-ów, ROI, czy jakkolwiek będziemy nazywali efekt prowadzenia działań.
Ja zachęcam Ciebie do tego, żebyś na LinkedInie sobie popróbował coś poustawiać, bo system jest bardzo fajny. Oczywiście tu jest jeszcze dużo innych rzeczy, o których nie powiedzieliśmy w mikroszkoleniu. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to wskakuj na edutri.pl, tam są szkolenia online'owe, przedsiębiorcy.org, tam jest newsletter dla przedsiębiorców, contenthero.pl, czyli mój zespół w agencji marketingowej, w którym pomożemy Ci z LinkedInem i z przeróżnymi innymi rzeczami, strony, sklepy, Facebooki, cudawianki, no i oczywiście systemy reklamowe. A jeżeli chcesz odbyć szkolenie, przygotować plan, strategię marketingową, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Możesz to zrobić przez dowolny z tych portali i tak ktoś z mojego zespołu tego maila przekieruje do mnie. No i co, śledź nas na Facebooku, Instagramie. Na Instagramie to akurat licho, ale nie ma co. <laughs> Subskrybuj na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym mikroszkoleniu. Cześć!